Znajdź dla siebie wygodne miejsce. Możesz położyć się lub usiąść. Ułóż się tak, byś czuła się komfortowo. Zamknij oczy i oddychaj swobodnie. Weź delikatny wdech nosem i delikatny wydech nosem. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddychaj swobodnie. Poczuj, jak rozluźnia się Twoja twarz. Odpuszcza napięcie. Policzki i czoło opadają luźno. Twoja szyja i barki stają się lekkie. Rozluźnij ramiona i dłonie. Jeśli wciąż czujesz napięcie na barkach, wyobraź sobie, jak zrzucasz z nich pękającą skamielinę, którą nosisz na sobie całymi dniami. Weź oddech do klatki piersiowej, do brzucha. Rozluźnij plecy, biodra, nogi. Rozluźnij stopy. Oddychaj i poczuj, jak delikatny oddech wypełnia każdą komórkę Twojego ciała. Twoje ciało staje się delikatne, miękkie i swobodne. Poczuj to. Połóż swoją jedną rękę na klatce piersiowej w okolicach serca, a drugą na podbrzuszu w okolicy łona. Oddychaj swobodnie do tych miejsc.
Łono to kobiece miejsce mocy. Tutaj tworzy się życie. Prawda o tobie. To właśnie z łona prowadzi cię kobieca energia. Poprzez oddech połącz się ze swoim łonem. Weź do łona głęboki wdech i wydech. Zauważ, jak każdy twój wdech wypełnia to miejsce złotym pyłem, a każdy wydech otwiera je, by energia, która płynie z łona, wypełniała złotym blaskiem każdą komórkę twojego ciała. Oddychaj spokojnie do swojego łona. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Podziękuj sobie za tę energię, za tę przyjemność. W myślach powtórz: czuję się bezpiecznie w swojej kobiecości. Czuję, jak moja kobieca energia przepływa przez całe moje ciało. Zacznij delikatnie kołysać swoim ciałem, poruszając ramionami w prawo i w lewo. Poruszaj brzuchem tak, jakbyś chciała zrobić małe, delikatne kółka. Poczuj w swoim łonie wibracje kobiecości, jak rozpływa się po całym Twoim ciele. Poczuj, jak z Twojego łona wypływa i wypełnia całe Twoje ciało. Stopy, łydki, uda, biodra, brzuch, klatkę piersiową, aż po czubek głowy.
Wyobraź sobie, jak to złote światło prosto z Twojego łona przenika pięknym, złotym blaskiem do Twojego serca. Poczuj, jak wypełnia każdą jego komórkę. Skieruj teraz swój oddech i swoją świadomość do przestrzeni serca. Poczuj wdzięczność za to, że jesteś, za życie, za dar bycia kobietą. Jeśli pojawiły się emocje, pozwól im być. Pozwól, by łzy popłynęły po Twojej twarzy. Podziękuj sobie za to uwolnienie. Twoje łono połączone jest teraz z Twoim ciałem. To właśnie tutaj schowała się ta mała dziewczynka, która potrzebuje utulenia i miłości. Twoja kobieta mocy też tutaj jest. Poczuj te dwie osoby. Poczuj je w sobie, tą małą dziewczynkę i Twoją własną kobietę mocy. Otul je i wyślij im światełko miłości. Będąc tak w połączeniu ze swoją kobiecą energią, oddychaj delikatnie.
Pomyśl, co chciałabyś usłyszeć od swojej kobiety mocy. Ta kobieta mocy to jesteś ty. Ona wypełnia całe twoje ciało. Wychodzi z twojego łona, otacza cię miłością, odwagą, pewnością siebie, delikatnością, magnetyzmem. Poczuj to. Celebruj to uczucie. Możesz ponownie delikatnie zacząć kołysać swoim ciałem, wykonując delikatne kółka swoim brzuchem, kołysać delikatnie swoimi ramionami. Poczuj wibrację kobiecej energii. Zostań w tym stanie tak długo, jak tego potrzebujesz. Jak będziesz gotowa, otwórz oczy.